Witam Was na moim kanale. Dzisiaj krótkie podsumowanie quizu, który zaproponowałem dwa miesiące temu na najbardziej oczekiwany model lokomotywy w skali H zero. Było dziewięć propozycji, głównie polskich w P K P. Oddaliście pięćdziesiąt siedem głosów, z tego co pamiętam. Punkty zliczone, zresztą kto był sprytniejszy, to policzył sobie już wcześniej i dobrze wiedział, kto wygrał, więc dzisiaj moje podsumowanie. Jednak zanim Wam przedstawię punkty, jeszcze kilka propozycji, które nie znalazły się w zestawieniu, a które mogłyby śmiało znaleźć się. Pierwszą z nich to jest taka lokomotywa dwuczłonowa. Piko robi dla nas już E T czterdzieści jeden, więc dlaczego nie mieliby zrobić E T czterdzieści, czeską Skodę w wersji dwuczłonowej? Bardzo chętnie byśmy ją zapewne kupili, to nie ma dwóch zdań. Druga propozycja również dwuczłonowa, wielka ruska lokomotywa E T czterdzieści dwa w różnych malowaniach. Bardzo chętnie byśmy ją widzieli również w naszych makietach. Podobnie jak E T czterdzieści jeden, cena pewnie byłaby słona, ale na pewno znalazłaby wielu nabywców. Jeszcze jedna propozycja, która tam się nie znalazła, elektryczna gama od bydgoskiej Pesy, tu w malowaniu nie P K P, a Kolei Mazowieckich. Wypadła z tamtego zestawienia głównie dlatego, że nie była w P K P barwach, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby te lokomotywy jeździły w barwach głównego polskiego przewoźnika, no i by, aby znalazły się w naszym zestawieniu. I jeszcze wyłowię dla Was tutaj lokomotywę o tą S T czterdzieści. Ktoś wspomniał tutaj w komentarzach, że bardzo chętnie by widział Batmana, czyli przeróbkę Gagarina w takiej udziwnionej wersji z, z zawężonym przedziałem silnikowym, z dwoma kabinami dość mocno wy-, wybijającymi się nad boczne pudło lokomotywy. Oryginalny wygląd. Tu zapewne w wersji tej poszerzonej, szerokotorowej, ale chętnie byśmy ją też widzieli na makiecie w skali H zero, tak aby jeździła z innymi lokomotywami, niezależnie od tego, na jaki rozstaw szyn jest dedykowana. No to dobrze, tyle z przedstawień tego, czego nie było, a teraz to, co było. Żeby wszystko odbyło się według prawideł wzrostu emocji, podnoszenia zainteresowania, najpierw przedstawię dziewięciu kandydatów, numerki znacie, a za chwilę przedstawię po kolei od dziewiątego do pierwszego miejsca zwycięzców quizu. No i jedziemy. Dziewiąte miejsce, osiem punktów, S T czterdzieści osiem, czyli przeróbka współczesna naszej Tamary S M czterdzieści osiem. Całkiem niezły wynik, osiem punktów. Myślałem, że ta lokomotywa nie zdobędzie nawet tyle. Jest wielu chętnych na zakup tego modelu.
Dalej jedziemy. Ósme miejsce, dziewięć punktów, o punkcik większy, S M czterdzieści osiem, czyli Tamara. Wersji tej lokomotywy było bardzo duże, daszek zagięty, bardziej zaokrąglony, daszek prosty, kilka malowań. Pole do popisu dla producenta jest bardzo duże, aż dziw bierze, że tego typu lokomotywa jeszcze nie znalazła się w masowej produkcji. Jedziemy po następne miejsce. Miejsce siódme, Newag Griffin, najnowsza z prezentowanych tu lokomotyw, jeszcze na dobre nie zagościła na naszych torach, chociaż ja w Krakowie dosyć często widzę te lokomotywy czekające gdzieś na bocznych stojankach, zanim zostaną podstawione pod skład na, na stacji Kraków Główny w malowaniu P K P Intercity. Mi się to osobiście to malowanie bardzo podoba, popielato-granatowe. trzydzieści sztuk już zakupionych, jeszcze nie znalazła się na torach w całej Polsce, ale na, zapewne znajdzie wielu miłośników, gdyby tylko chciała pojawić się w skali H zero. Na dzień dzisiejszy rarytas nie do zdobycia. Jedziemy dalej. Miejsce szóste, przeróbka S M czterdzieści dwa zwana kioskiem. No i tutaj też jest mały problem, bo tych kiosków różnych wersji było przynajmniej kilka. Kiosk na środku, kiosk z boku. Tu umownie została ta lokomotywa przedstawiona jako S M czterdzieści dwa z kioskiem. Niech i tak będzie. Jest ich już coraz więcej, głównie w malowaniu P K P Intercity widuję granatowy na stacji w Krakowie. Wiem, że ma swoich miłośników, wygląda nieźle. Troszkę mnie dziwi, że to oznaczenie S M czterdzieści dwa zachowali. Mogliby na przykład S M pięćdziesiąt dwa dać i już by to zmieniło całkowicie postrzeganie tej lokomotywy jako coś nowego. Tym bardziej, że zaledwie ostoja i wózki zostały ze starej. Piąte miejsce w naszym zestawieniu. Jesteśmy w Bydgoszczy, PESA, wersja dieslowa S U sto sześćdziesiąt. Z tego co wiem, to zaledwie dziesięć lokomotyw zakupiono do P K P. Były problemy z silnikami, z rozpadającymi się wentylatorami, niezbyt duża sprawność tych lokomotyw. Wydaje się, że wystarczyła mała inwestycja w poprawienie tego, co tam najbardziej szwankowało i te lokomotywy spokojnie mogłoby zastąpić wysłuż-, wysłużone diesle na polskich torach. Tym bardziej, że design Pesy bardzo mi odpowiada, kolorystyka również. Chętnie bym ją widział w większej ilości, małe poprawy i byłoby naprawdę z tej lokomotywy dużo więcej radości i pożytku. U nas numer pięć, czternaście punktów. Nie wspomniałem jeszcze, że kiosk na szóstym miejscu trzynaście punktów, więc tutaj ciasno, ciasno. Jedziemy z czwóreczką tuż za podium.
A jest to Newag Dragon, ciężka sześcioosiowa lokomotywa. No i te już coraz częściej są na polskich torach. Około osiemdziesiąt sztuk już jeździ przewoźników, bodajże piętnastu, także swoboda malowania ogromna. Gdyby tylko ktoś chciał zrobić model tej lokomotywy i po jednym chociaż egzemplarzu u wszystkich prywatnych przewoźników, byłoby tego naście modeli, można by majątek zbić. Póki co nie ma Dragona, nie ma modelu, czekamy na niego. U nas tuż za podium, szesnaście punktów. I jesteśmy na podium. Numer sześć w naszym zestawieniu, trzecie miejsce, siedemnaście punktów, E P zero dziewięć w malowaniu P K P Intercity popielato-granatowym. Ktoś dopisał tutaj, że chciałby tą nowszą wersję po, po rewizji, po zmianach, tam głównie w wózkach, w ostoi były zmiany. Ja też uważam, że ta nowsza, bardziej kanciasta jest bardziej elegancka. No i lepiej, żeby się troszeczkę odróżniała od tej E P zero dziewięć w malowaniu żółto-brązowym. Zawsze fajnie, jak dwie lokomotywy są ciutkę różniące się od siebie. No i tak też jest nowa dziewiątka, która jeździ teraz, a przypominam, że mamy ich raptem czterdzieści siedem sztuk. Różni się od tych starszych wersji, jest fajniejsza, bardziej nowoczesna, chociaż lokomotywa ma już dobre dwadzieścia pięć lat na polskich torach. U nas siedemnaście punktów, trzecie miejsce. No to jedziemy do drugiego miejsca. Drugie miejsce, siostra tej, o której przed chwilą mówiliśmy, E P zero dziewięć, właściwie ta sama lokomotywa, tylko po prostu z piątej epoki, starsze malowanie, pewnie z lokomotywowni Kraków-Płaszów, bo takie często widywałem u nas w Krakowie. Kolor troszkę archaiczny, ale żółć jest na P K P zarezerwowana dla ekspresów, pole-, pociągów szybkobieżnych, więc ta lokomotywa z największą prędkością, kiedy była produkowana, teraz pewnie już jest wiele szybszych lokomotyw, była dedykowana do pociągów ekspresowych, pospiesznych. Jakoś to malowanie <clears throat> i tą piątą epokę wolę. No i wy chyba też wolicie, skoro dwadzieścia dwa punkty, drugie miejsce E P zero dziewięć w barwach starszej piątej epoki P K P. No i zwycięzca jest już znany, nie muszę mówić, zatem wyjedźmy do niego. Numer pierwszy w zestawieniu, numer pierwszy na liście, dwadzieścia osiem waszych głosów, S M trzydzieści jeden, ciężka, sześcioosiowa trumna z Newagu. Powiem szczerze, że bardzo się cieszę, że wygrała ta lokomotywa. Jest naprawdę bardzo potrzebna do makiet, dla modelarzy. Ciężko ją zdobyć, cztery tysiące nie każdego stać, żeby wybalić na prywatną manufakturę. Dodam jeszcze, że ta lokomotywa ma Wiele malowań gdzieś tutaj znajdę, bo z-, ściągłem z neta. Tam widzieliśmy ciemną, oliwkową. Tutaj mamy w barwach P K P Cargo niebieską z pistacjowym pasem, z pojedynczym sierżantem. Super lokomotywa. I jeszcze jedna klasyczna, zielona, z pojedynczym sierżantem również. Czeka na odnowienie, a my czekamy z utęsknieniem, żeby ten model lokomotywy pojawił się u nas na makietach. Przypominam, że czeskiego Trzmiela klasy sześćset sześćdziesiąt dziewięć albo siedemset siedemdziesiąt wydaje już i Piko, i Roco, i można je zdobyć w wielu malowaniach, a to jest bardzo podobna lokomotywa. Sześć osi, trzy wózki, ciężka, manewrowa, z kabiną niesymetrycznie umieszczoną. Najbardziej poszukiwany model według mnie, według Was, zwycięzca naszego konkursu. Zatem dziękuję wszystkim, którzy brali udział w zabawie. Może kiedyś coś innego wymyślimy, wrócimy do tego typu zabawy.